Cześć, siema, z tej strony Patryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Tak możecie zauważyć, jest e, dodatkowy epizod To The Moon. E, nie ma on menu ani nic w ten, ten deseń, więc musimy sobie poradzić sami. Sigmund Corporation. Dzieje się po wydarzeniach. Akcja dzieje się właśnie po wydarzeniach z To The Moon. I e, znajduje się w okresie świątecznym w firmie właśnie Ewy i Nila. You rock. Oczywiście coś kombinuje nasz Neil. Fajne, dwadzieścia minut trwa taki epizod, więc jeden odcineczek taki nie zaszkodzi. Hej, Iwa. E, przyjdź do mojego biura, mam coś. Neil, gdzie ty jesteś? Spotkanie zaczęło się godzinę temu. Co? No, i to jest po angielsku, bo to nie zostało przetłumaczone przez Techland. Czekaj. Dzisiaj nie ma żadnego spotkania. Tak? E, I nie jestem głupia. Dwa razy jednego dnia. Poważnie? E, nie, nie wiem, co znaczy besides. To jest niebezpieczne. Co jeśli e, uderzyłaby się w głowę i straciła przytomność? Ale to dalej uderzyło w moją głowę. To różnica to jest coś innego. Twa jest pusta, coś takiego. Nie wiem, nie, nie jestem najlepszy z angielskiego, więc... Aha. No dobra, tego nie będę starał się. But, ale poważnie, coś tam... Mam coś do pokazania ci. Gdzie... Daj mi najpierw... Daj mi chwilę. E, no, czy za zamierzasz powiedzieć cześć do... na spotkaniu u góry? Może później. E, weź mi drinka, picie, jeśli możesz. Dobra, kontrol. Ale jest to krótkie, fajne. Świąteczny taki odcinek po prostu. Ale również trzyma klimat fajnie. No może nie taki jak Co? E, przypomniałem sobie właśnie. Mogłeś mi wziąć ciasto z piciem? Skąd wiesz, że będzie ciasto? Tam zawsze jest ciasto. I ja chcę. Okej, wezmę jedno. Nie jestem twoim służącą? Waitress? A. Nil? E, myślę. E, muszę iść, zadzwonię do ciebie później, dobra. Och, cześć Ewa, Roxanne. Roxy, you alright? Huh? No, po, wyszli na zewnątrz po coś do samochodu i... No, wiesz, sam wiesz. Znowu. No, to jest ten czas w roku. Look, e, spójrz. Znaczy, nie mów nikomu, okej? Nie chcę, żeby ktokolwiek się tym przejmował, coś takiego. Może będzie już spokój, kiedy wszyscy będą wychodzić. Mam nadzieję. Chodźmy zobaczyć się z innymi. I mamy laskę, teraz idziemy z dwie laski, normalnie. Duecik, że się tak wyrażę. Okej, teraz sobie porozmawiamy. O, aha, aha. Porozmawiajmy ze wszystkimi. Cześć, cześć Wills. Um, widzę, że Logan coś tam. Dobra. Wait, what? E, dobra, dobra. Nie będę wam tego tłumaczył śpiewak, aniołek, bo no nie jestem najlepszy w tłumaczeniu. No ten już to jest zbyt dziwne dla mnie. No czekaj, aż ja przejdę, no jaka kulturalna. What the fuck, jak? No już się wszystko wyjaśniło. Dlaczego? No time and the other. Ewa, kochani. Good afternoon, time. A, nie odpowiedzieć. Of him and everything.
No dobra. <laughs> Eddie Duel. I'm not really sure, but... Dobra, wiem, że się mało odzywa, ale się tu wczytałem w to, wybaczcie. A... Całkiem fajnie to wygląda. Nie ukrywając. We took her... Dobra. I guess so. Właśnie tak się zastanawiałem. Dlaczego oni nie mogą właśnie spełnić tych życzeń, jak oni jeszcze żyją, znaczy nie są krótko przed śmiercią. Później sobie tak uświadomiłem, że to nie miałoby e, sensu. Znaczy, można by było to robić, tylko że jak oni tam zmieniają te wspomnienia, to na przykład mogłoby się coś pokomplikować. Dobra, idźmy zobaczyć do Nila. No bo jak tamten na przykład poleciał na ten kosmos, niby spotkał się z tą... Znowu z tą całą River. A tu go nie ma. No trzeba go poszukać. O. A. Back to work, tak? No, że ta pamięć zmieniona i River pamiętała to całkiem inaczej, jakby wtedy jeszcze żyła. I on by pamiętał to zupełnie inaczej, więc to by nie miało najmniejszego sensu. Dobra, jeszcze pogadajmy sobie z nimi.
Okej. Pogadałem z każdym. Chyba jest tam alkohol. Jeszcze z tą laską. Big Snowfall. A przyleciał ten taki. Are you okay? O, okej. It's ready, Ewa. Okay. Dobra, musimy teraz cisnąć do Nila. Nil przygotował jakąś niespodziankę. Więc, okej. O. Wbijamy do Nila. A u Nila będzie... You rock. Shut the door. Ach. Nie, <laughs> nie zamknę. Pamiętasz to? Powiedz, please tell me U F O. Launch the program. To the Moon. Game by Neil Watts. Press enter to start. Co? Tada! Słyszycie tę muzykę w tle? Jeśli słyszycie, to fajnie. Okej.
Jesteśmy Nilem. It's okej. Co nam dasz, staruszku? Parasolkę. Stary ten, ten. A to jest tej gry op River. Okej. Jedziemy dalej, następny poziom. To jest właśnie polega... Zombiewa. <laughs> Wygląda podobnie. Zombiewa. No, nieźle. A ta stara ta. Stara River. Ała. Fuck. Ej, ja umrę. Masz tu te królika. I wypuść mnie stąd. Nic się nic nie zmieniło tutaj. Coś tu mamy? Aha. Gojącą zombiewę. Muszę wy- wypuść po serce. To jest krucho. O, oliwki, no nie, oliwki. Te, które tak bardzo nie znosi ee, Neil. Ale powiedz mi teraz, brachu. Aha, tam, okej, czaję. Uhu. Aha. Puściła oliwki. To jest proste. Czemu ona strzela oliwkami? He. Też młodsza River. Jeszcze wyjaśnia zagadkę, skąd się wziął dziobak. A to jesteś stąd. A to już wcześniej się wyjaśnia, ale okej. A tu już podczas ślubu, nie? No, bo te włosy. To jakieś szybsze zombiewy. Fuck you. In the asshole. Nie mam pojęcia, gdzie iść.
Idę tutaj. Dotrzymałeś królika, więc się ciesz. Martwego, ale zawsze. Hech, ja już dymy. <laughs> <laughs> Jak słodka. Sio, sio. Widzisz, Ewa, to jest, to się dokładnie dzieje, kiedy zostawiasz drzwi otwarte. Fuck you. Fuck. Jestem bardzo słaby w tę grę. To wciul słaby. Ale co tam? Przygarnij książkę. Fajną grę zrobił, nie powiem, że nie. Aha, to jako dzieciak. Jaki szczęśliwy. Dawaj dziobaka. Aha, ty chcesz dziobaka. Co happy? Aha, to, to. Każdy ma inny kolor włosów. I Ewa sobie wyszła. Zbulwersowana grą. Wyszła.
Hej Ewa, did... Papierowy królik. Tutaj nie ma. Szukamy Ewy. Nie mamy zbyt dużego wyboru. Z Go Go Power Rangers tutaj. O. Feel my health. O. Dobra, dobra. O, wybaczcie, tak. Omijam to szybko. Nie. No, raczej. Ech. Never mind. Musimy iść na górę. Bo Ewa się ulokowała na szczycie wieży, żeby powiedzieć, której pewnie pilnuje smok. Czyli taka klasyka gatunku. Dobry wieczór. Hej. Nie ukończyłaś gry. Grałem wystarczająco w to. E, nie mów mi, że jesteś zasmucona. Coś takiego. W złym nastroju e, przez zombie was. Stworzyłaś je. No, no, sama je stworzyłaś. No i to był... No, żart. Podejdź tutaj. <laughs> Chcesz mnie uderzyć? Ćwiczyłem swoje Kara Kwon Chan, you know. No moje e, dłonie są jak błyskawice.
A tu poznajemy jego drugie oblicze, takie fajniejsze, bardziej dorosłe. Wow. Rekord. A, no dobra. To jest fajna taka... Sami musicie to zrozumieć, bo ja to i tak rozumiem i tak na swój... A, na swój sposób. Oni tam właśnie rozmawiają, że ona e, się trochę tym załamuje i no. No i tak dalej. No w- wszyscy w coś wierzą, nie? Pamiętasz Lily? Pamiętają każdego pacjenta, którego odwiedzili. <laughs> Jesteś pijany, nie? Spełniają te marzenia, wszyscy się cieszą. Nie była taka zła. Słucham. No, grafika była antyczna, gameplay pushover, liniowa chyba tak. Jest zaskoczona, że tak zapamiętała wszyscy, e, całe wspomnienia Johnny'ego i River. Przepraszam za zombie. E, you shouldn't... No, powinna zagrać do końca. Wszystkie zombie są te, te razem i przybywa heros, który ratuje dzień. Poważnie. No.
Wow, wow. Two weeks. Hello? A. Critical condition. No, jadą do kolejnego pacjenta. Jesteś poważny? Nie. No niektórym się nie podoba to, co robią. Może będzie miało to jakieś jeszcze odniesienie w następnych... W A Bird Story, nie mam pojęcia. Ale tak się kończy właśnie ten epizod. Krótki, wyjaśniający yy, jakby to, że co oni myślą na temat tej... co myśleli i myślą na temat tej całej historii z Johnem. Jak dobrze to Neil zapamiętał rozkminy właśnie Ewy na temat właśnie, czy dobrze robią, czy ktokolwiek oprócz nich, oprócz pacjentów jest szczęśliwy z tego. No i ogólnie takie tam rzeczy. Poznaliśmy Neila trochę z poważniejszej strony. Nie tylko z Kamehameha czy Hulk miażdżyć. Ale naprawdę ga-, gra mi epizod Tracks for Free Google A Bird Story O S T. A Bird Story, następna gra tych twórców, która jeszcze co prawda nie wyszła, ale ma wyjść i ja liczę na to, że będzie bardzo dobra, świetna, równie dobra jak To The Moon lub nawet lepsza. A więc ja zostawiam z tą, tą produkcją. Tak, jeszcze taki ten dodatek, ten D L C, można tak powiedzieć, epizod dodatkowy jest dostępny za darmo do pobrania ze strony twórców. Zostawiam gdzieś link w opisie, więc będziecie mogli też sobie sami zagrać. A więc to było na tyle, a więc cześć, nara, holia i do usłyszenia w następnych seriach. Na razie.